Hej, hej wszystkim! Mam nadzieję, że u was jest wszystko w porządku. Co do mnie to jest też ok. Co mnie dzisiaj przynosi? Nie wiem, czy tak się mówi właściwie, ale niech będzie. Mianowicie, tak jak to widzicie w tym momencie na ekranie, zagram sobie dzisiaj w SquadBusters. Jakby nowa gierka na telefon, tam tablety, wiadomo o co chodzi, nie? Emulatory nawet jeżeli chcecie na PC koniecznie. Chociaż nie wiem, czy na emulatorze tak w BT zagracie. Mniejsza o to. No ja jestem osobą, która sporo gra na telefonie z racji braku czasu i zawsze coś do robienia jest tyle, także sobie odpalić telefon na chwilę i pograć jak najbardziej, nie ma sprawy. No i Supercell wydał nową gierkę, która jeszcze na świecie nie jest grywalna, powiedzmy, na całym świecie, jeszcze nie wyszła na cały świat, ale chociażby w Kanadzie już jest. I stąd na przykład ja mogłem sobie tą gierkę już pobrać. No co, zagramy sobie parę gierek i wam pokażę przede wszystkim, o co w tym chodzi. Jeszcze tylko dodam, że dlaczego jakby to, a z racji takiej, że grałem sporo, bardzo sporo w Brawl Starsa, w Clash Royale, do tej pory właściwie gram. Żeby pobrać gierkę, to podeślę wam link z instrukcją od znajomego też w opisie. Dobra, dosyć gadania, przejdziemy sobie do gierki. Więc tak, jak widzicie, to jest menu. Mamy tutaj jakby pierwsze okienko i możemy sobie zobaczyć tutaj nasz postęp. Jakby to są tak jak w Brawl Starsie, dla tych, którzy kojarzą. To jakby mamy taki postęp, poziomy, gdzie odblokowujemy z czasem nowe postacie i tak dalej. Ja już tutaj jestem na poziomie 28. Gierkę pobrałem przedwczoraj, jeżeli się nie mylę, 2 dni temu. Jestem na poziomie 28, w połowie, niedługo odblokuję sobie Nitę. Jeszcze trochę i mam nowy świat, czyli królewski. Następnie jak naciśniemy sobie na książeczkę, to tutaj mamy misję, za które dostajemy właśnie te punkty, które nam pozwalają ten poziom ulepszać. No tutaj macie to samo, po lewej ten przycisk o skład. No a skład macie wasze postacie. Jak widzicie, mamy tutaj postacie z Clash Royale, z Clash of Clans, z Brawl Starsa. No jest sporo tego. No, mamy z Brawl Starsa chociażby Dynamike, Bo, Colt i tak dalej. A ten z nowych postaci mamy tutaj chociażby Kurczaka, który nigdzie nie kojarzy mi się, żeby był gdziekolwiek grany, chociaż mogę się mylić. Mamy Grega, który jest takim Timbermanem. No i mamy pełno innych postaci, znaczy pełno. <laughs> Na tym się to kończy właściwie na razie, ale sporo nowych postaci. I jeszcze z tego co wiem, więcej postaci dojdzie. Tutaj mamy jeszcze kilka, czyli El Tigre, jest też kurczak taki, zaraz wam go pokażę. Ten kurczak możemy dostać w pasie, chociażby tutaj, ale no pas kosztuje 60 zł, więc zobaczymy, nie wiem, czy będę kupował czy nie, ale jak na razie no nie mam tego w planach. El Tigre i jakby to są mega jednostki, czyli jednostki, które wykorzystujemy tam raz, jak się akurat trafi i one są tak dużo mocniejsze w teorii niż inne. Dlaczego dużo mocniejsze? A dlatego, że zobaczmy chociażby tego El Tigre.
Jak widzicie, 11 tysięcy punktów życia, nie 250 ataku. A zobaczmy sobie chociażby króla barbarzyńców. Tutaj. To on, który jest takim mocnym tankiem, no nie, jeszcze epickim, a epicki to jest jakby najwyższa jakość w tej gierce, to ma 3200, no i tylko 145% ataku. Także no tamte mega jednostki są jednak trochę, trochę mocniejsze. Okej, na górze macie swój profil, tutaj możecie sobie wasz nick zmienić i tak dalej, ikonkę. Jak widzicie, no ja teraz najwyraźniej odblokowałem tą. Emotki, których jeszcze nie używałem w ogóle, nie wiem kiedy się to używa. No i co? No i wasze statystyki, co nie? Jakby no 21, o Jezus, 28 razy pierwsze miejsce, 45 top 3 i 52 top 5. Także tak to wygląda. Tutaj jest taki ogień i tak dalej, sera top 5, no bo no to jest pod rząd, ile gierek się dostało do top 5. Tutaj jak widzicie miałem jedną bitewkę testową, to było nieciekawie, a tak to pierwsze, drugie, drugie i tak dalej. Okej. Dla tych, co się zastanawiałem, bo tutaj się nie kalkuluje, co nie? Jak to może być, że mam nadal serię 52, chociaż poprzednią miałem top 7? Po prostu jest tak, że za bodajże 6000 chyba, już w sumie nie pamiętam, możecie sobie jakby odnowić tą serię, tak? A ta seria jest mega przydatna, dlatego że skrzyneczki, które dostajemy, zaraz wam to pokażę, możemy dostać więcej jakby punktów z tych skrzyneczek i zademonstruję wam to dosłownie za sekundkę. Tylko jak widzicie, skrzynek też już normalnie nie powinienem dostać, ale sobie dokupimy zaraz też za właśnie coiny. No i co jeszcze? Co tutaj nie pokazałem? No tutaj macie kolejne skrzyneczki, kluczyki i tak dalej. Misje macie, chociaż nawet tutaj wam nie pokażę, bo już mam skończone, ale macie misje takie jak skończ 5 razy w top 5, pokonaj dwóch przeciwników, tego typu rzeczy, nie? Zbierz tyle gemów i tak dalej. No tutaj macie tak grupy, żeby sobie ze znajomymi zagrać. Zaraz wam to też zademonstruję. Weźmiemy sobie do testu osobę, którą już kojarzycie mniej więcej. I co? Możecie jeszcze sobie dekorację tutaj za młotki, dekorację ogarniać, żeby sobie tutaj trochę modyfikować teren. No ja tutaj mam, jak widzicie, domek dla ptaków i tutaj mam jakieś jabłka z mlekiem, tak chyba, <laughs> czy coś. No. Dobra, to co? Odpalamy pierwszą bitewkę i robimy teścik. Kupimy te skrzyneczki, 6000 golda kosztują te skrzyneczki nas. I tutaj nam wylosowało, czyli mapkę, pierwsza rzecz. No ja na razie mam dwie mapki tylko odblokowane. No i tryb gry, czyli... Trochę głośno to jest. I tryb gry, czyli no tutaj w tym przypadku mam skrzynkę taką z gemami na środku. O, to sam młotek.
No, jak widzicie, tutaj chodzi o to, żeby pokonywać te moby i po pokonaniu mobów wypadają nam gemy i goldzik. Zbieramy to, bierzemy skrzyneczki takie, które są do tej bitwy tylko i bierzemy nową postać. Każda postać mają swoje jakby bonusy i tak dalej. No, Greg na przykład może, jak widzicie, ścinać drzewa. Colt strzela takimi seriami jak w Brawl Starsie właściwie, no i co jakiś czas, jak się naładuje ten różowy pasek, ma on taką większą serię lekko. Okej. No bo atakuje lepiej moby, ale na razie zostaniemy sobie przy Colcie, bo chcę wam pokazać fuzję. O, dobra, użyjemy bomby. Spróbujmy właśnie zgładzić tego tutaj gościa. Nie, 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 okej. Popełniłem błąd, nie chciałem Grega brać, ale okej, niech będzie. Na razie nie będę się z Godzillą bił, bo Godzilla trochę za duży level jak dla mnie na razie, więc zbyt dużo szans nie mam. O właśnie, pyk. I jak widzicie, pojawiła się fuzja. Co robi fuzja? No fuzja po prostu robi to, że... Kurczę, co on ode mnie chce? Raczej nie wygram z nim, więc nie będziemy aż tak przedłużać. Dobra. Udało nam się uciec. Na szczęście był psujący się most. I co? I robimy fuzję Grega? Nie, nie ma sensu. Weźmiemy sobie barbarzyńcę. O, aha, dobra, mam już jeden kanon, ale weźmiemy drugi. Okej. Dobra, zajmiemy się tutaj botami. Nie wiem, czy go pokonam. Powinienem go pokonać. Chociaż mocno mi bije. Dobra, zdjęliśmy go, nie wiem, bardzo chciał się bić. Straciłem dużo postaci. Ale co ja straciłem właściwie? No barbarzyńcę i ten. O, weźmiemy sobie Dynamike'a. Chociaż nie jestem jego jakimś fanem. Barbarzyńcę straciłem i... Co? A, i Grega. Okej. O, to weźmiemy sobie bombę. Jedna z najlepszych tutaj umiejętności. W sensie do PvP, bo na boty to akurat bez sensu. <clears throat> No, że jest tutaj druga, to sobie użyjemy. Kurczę, chciałem właśnie to wziąć. Widzicie, też mi rzucił bombę. Problem w tym, że nie mamy żadnego tanka, żeby brał damage'a, więc jak mnie zaatakują, to będę miał lipę. Ale dobra. Okej, mamy tanka, widzicie. Chciałem tanka, mam tanka. No nie, on mnie poskłada. Oj, oj, oj. Czy uda mi się uciec? O to jest pytanie.
Ok, mamy kolejnego epic gostka, w sensie gostkę, bo mamy Archer Queen. O kurczę, kurczaka. Dobra, pierwszy raz używam kurczaka. Nie wiem, co mi dał. Speeda. No, jedna z najsłabszych imo postaci. Nigdy jej w sumie nie grałem, więc nie powinienem się wypowiadać, ale no cóż. O kurczę, ale się robi. Teraz postaramy się jeszcze pozbierać, może jeszcze coś. Kurde. Chwila, moment i miałbym prawdopodobnie pierwsze nawet, nie, pierwsze może nie, ale drugie myślę miejsce, bo dobry team mi się trafił na końcu. Bardzo dobry team. I ten. I byłem w trakcie składania gościa, nie? Jakby, <laughs> no. Co fajne to jest to, że nie wiem, jak jest w wersji polskiej, nie pamiętam, czy wyeliminowane pisze, czy zgładzone, nie mam pojęcia, ale jak się pokona kostka jakiegoś przeciwnika na bitwie, to po francusku pisze buté, czyli takie, nie wiem, jak to powiedzieć, dojechany? Może tak? No. O, kurczaki. Nie wiem, chcieli wam pokazać najwyraźniej kurczaki w tej grze dzisiaj, ale no spoko, no. Tak czy tak musi się uzbierać. Także no. Okej, no tak jak widzieliście, tak wyglądała skrzyneczka, za szybko może skipłem, ale no i dostałem, kurczę, te punkty. Dobra, w bitwie, gdzie zagram z młodym, dostałem drugą skrzyneczkę, to wtedy wam bardziej wytłumaczę sens tych jakby punkcików i dlaczego warto mieć tą serię. Dobra, jeszcze wam pokażę, jak wygląda upgrade postaci. Mianowicie wygląda to tak, że macie małych, potem macie średnich, dużych, no i jeszcze większych, tak? Dostajemy ileś tam postaci ze skrzynki i co 10 postaci jakby idzie nam to do góry. Tak jak te gry, nie wiem czy kojarzycie, co wiecie, musicie dawać... Dużo było takich reklam. Na przykład mała kawa z małą kawą da większą kawę i tak dalej, i tak dalej, aż ewoluuje coraz bardziej, nie? I tam zawsze trzeba jakby łączyć te dwa razem. No to tutaj jest coś w ten sam deseń, czyli łączymy te 10 razem, to wtedy nam daje jednego średniego. Potem jak już uzbieramy tą ilość średnich, te 10 średnich, to każde 10 średnich będzie jednym potrójnym. I no i czym macie większy level, to czym większy level macie później, czyli potem już te się nie liczą, jak już dostaniemy jednego trzygwiazdkowego, to już tylko ten trzygwiazdkowy się liczy. Ok, to widzimy się za sekundkę, a ja załatwię tutaj młodego do gierki. Dobra, także jestem już z młodym. Nie wiem, czy go słychać. Jesteś? Dobra. Także jesteś już w gierce, czy jesteś? Dobra, to możemy zaprosić, ale no, generalnie pyk, zaprasza się tutaj, robi się stwórz grupę i zapraszamy znajomego. Ok, tutaj nas już zaprosił, my jesteśmy gotowi, także może on puszczać bitwę.
I jak widzicie, od razu leci. Jakby nie muszę nawet dawać gotowości czy coś, bo tak jak widzieliście, no jak wszedłem w okienko tam ze znajomymi, no to ja miałem jakby już gotowość automatyczną. No wyszukiwanie jest zależne, no tam generalnie trzymamy się tego czasu, co pisze na górze, generalnie ten czas mówi dobry, dobry czas, no. Dobra. Tak. Na przykład w tym przypadku, jak widzicie, jestem sam. No i jeżeli zobaczymy Igora, no to nie będzie on naszym typowo przyjacielem, tylko będzie takim samym gościem jak wszyscy inni. To jest taki Battle Royale, ale jakby to nie są składy ani nic. Dlatego no, ale no z reguły ludzie, jak gram tak razem, to nie będą się atakować, bo to byłoby trochę bez sensu, co nie? Dobra, zrobimy tak. Zepsujemy sobie drzewko bombą i biegniemy dalej. Czy zrobimy Fusion Shelly? Nie. Zrobimy to tak. Czterech. Dobra, zaraz znokautuję gościa. Perfekt, jeden leży. Czy jego też dam radę? Tak. Nice, dwa fragi tak o. Super fajnie. O, dobra, wziąłem postać fajną, medyka. Z reguły nie jest taka jakoś dobra czy coś, ale bardzo się przydaje nam w przypadku, gdy mamy mało życia czy coś. No i co jest fajne u niej, to jest tak, że ona jeszcze robi slowa dla przeciwników, czyli spowalnia. Ale postać, ta postać. No. Także tak to wygląda. Kurczę, jesteśmy trzeci dopiero. Musiałbym kogoś zaatakować. A, to, aha, to jesteś, masz tylko trzy postacie? No. Nice. A to co, to tylko trzy postacie masz? No, El Primo dwa razy i Shelly widziałem tylko. Dobra. Aha, dobra, okej, w ten sposób. Dobra, mam drugą Archer Queen. I pójdziemy sobie na mida. Może kogoś tutaj znajdę. Jest tam gościu. Spróbujemy go zaatakować. No, powinienem go znokautować, ale to jeszcze się okaże, bo zaczyna uciekać. Dobra, zostawimy go, nie będziemy go gonić. Trochę ryzykowne. Tego też nie będziemy atakować na razie. Musimy się ulepszyć trochę. Jesteśmy trzeci.
Tak, ulepszyliśmy sobie team. Nie wiem, czy da się tutaj... Ła. No, nieźle mnie walnął. Właśnie tą bombą, o której mówiłem przed chwilą, wcześniej. Dobra, weźmiemy sobie gemę. Trochę tego nasypało. Nie no, nie w tym momencie, halo. Tak. Dobra, on będzie uciekał teraz. Dobra, on będzie teraz chciał mnie... Bardzo dobrze zagrał gościu, bo zamiast mnie po prostu atakować bez momentu, bez sensu i tak dalej, to poczekał, aż skończy mi się ten boost mój i dopiero odpalił swój i zaczął mnie puszować. Także mega sprytnie, mega smart. Pozdrawiam gościa. I co? Trzecie miejsce. I tutaj widzicie, mamy te bonus od serii top 5. I te bonus widzimy w tym momencie. I za każdym kliknięciem ulepszamy jakby, albo mamy szansę na ulepszenie skrzyneczki. Tutaj mamy plus jedną postać i mamy kolejne bonusowe, to jest to samo. No i tutaj dopiero na ostatnim nam zrobiła się gruba skrzynka, bo po prostu kilka razy kliknąłem. Ale może równie dobrze Wam się zrobić rare skrzynka albo właśnie epicka, czyli no wiadomo, inne postacie, lepsze postacie i tak dalej. Dobra, w tym przypadku dostaniemy barbarzyńców razy 5, ok. Czy możemy to ulepszyć? Nie, jeszcze nie. Jak widzicie, jeden barbarzyńca nam brakuje, żeby tutaj dostać kolejnego z dwoma gwiazdkami. No i jakby były tutaj już te 10 na 10 z dwoma gwiazdkami, to ulepszamy i pyk, robi się 3-gwiazdkowy. Dobra, czyli tak by wyglądała ta gierka. No i co? No tutaj widzę jedna bitewka i bym miał kolejny opening, więc może sobie zagramy tą bitewkę i na tym zaprzestaniemy, żeby filmik też nie był półgodzinny. Tak. Okej. Okej, czyli tak, mamy tutaj mapkę piaskową, piaszczystą, no i 2T. Tutaj jak widzicie właśnie mamy dwa tryby, dlatego że wpadł jeden bonusowy, tak jakby. No i co nam dodało to? No piniaty. Piniaty, które dają sporo rzeczy. Jakiś gość już tutaj chce się klepać, tak? Dobra, znokautujemy go. Piniata i więcej gemów. Ta skrzynia z gemami, z tego co wiem.
Dobra, ten goblin nam uciekł. Ale to nie szkodzi za bardzo, bo i tak nie jestem gotowy na gonienie go. Dobra, pozbieramy sobie te piniaty. Kurczę, powinienem wywalać te kanony, bo te kanony jakby nie dysponują się z tego, co widziałem. Także warto je trzymać, w sensie zbierać. To jestem ja, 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 to jestem ja. Ach, te teammate. Dobra. Użyłem strefy leczenia. Dobra, zrobiłem sobie Fusion Shelly. Czyli Giga Shelly, tam ona ma wtedy więcej jakby ultimate'ów, tak? Zdolności specjalnych, tych co tak odrzucają. No co, ulepszamy się dalej. Dobra, przydałoby się królowa łuczniczek. Mam dużo postaci na dystans. Ale czy dostaniemy, to jeszcze nie wiadomo, bo to jest raczej random. Kurczę, ile HP ma ten jego gościu? O, właśnie. Dobra, zdjąłem go. Ojej. Porobieni. Czemu nie atakujesz? Halo? <clears throat> Dobra. Ech, drugie miejsce. Młody mnie wyprzedził, bo tam ponokautował parę przeciwników. O nie. Ojej, no tego ja nie toleruję. Jak to może być tak, że trzecie miejsce? Halo? Trzeba tego gościa zniszczyć. Ale mam na to 20 sekund. Dobra, ewentualnie pozbieramy sobie na szybko dużo tych piniat. Nie no, tak to się nie uda. Nie, nie zdążyłem. Kurde. Trzecie miejsce, no dobra, no jesteśmy w top 5, także nasza seria się trzyma. Ale jak widzicie, jeden gem mi brakowało. God damn. Jeden gem i bym miał to drugie miejsce. A młody to w ogóle nie wiem, co on zrobił, ale 433 gemy. Nie mam pojęcia, jak on to zrobił.
A właśnie, no właśnie, ja nie wiem, ja grałem nimi dzisiaj pierwszy raz, także na filmiku by the way, także no. Ale dobra, widzę, że zrobiłeś 3 fragi. Nieźle, nieźle. Ja jeden, także no.
You finished third. Way to go!
<laughs> Mega czy Fusion? Mega to są te smocze, to... No. Okej, a znowu barbarzyńców dostałem razy 6 tym razem. Ale co, no możemy sobie to je ulepszyć. Także widzicie, 15 na 10. Pyk. I poszedł jeden tutaj. Także mam już 4 na 10. No niedługo powinienem mieć medyka na trzecią gwiazdkę. Ale no zobaczymy, czy się uda. No ja też mam wszystko na dwie na razie. Dobra, i skrzyneczka. Ej, ja nie wiem, czy to widzowie na mnie jakieś zaklęcia rzuciliście, czy co, ale na samych barbarzyńców to nieźle. Czemu puściłeś bitewkę? Dobra. Także pyk, już 5 na 10 barbarzyńcy. Mega fajnie. Szkoda, bo tutaj nie zobaczymy tego, a brakuje mi 40. Ale no cóż, no teraz nic nie zrobię. Ewentualnie mogę zrobić tak, że wejdziemy tutaj, no i kupimy sobie, nie wiem, czy Shelly, czy króla. Czekaj, zobaczmy sobie, ile mamy czego. Króla mamy 4, a Shelly mamy 1. No dobra, no to wiadomo. Idziemy po króla. To weźmiemy sobie króla. Hop. Baby King. Słodziak. I hop. I mamy już 5 na 10. I odbieramy sobie coiny. No, także ja zaraz powinienem mieć nitę, a tymczasem z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie i to jest drugi filmik tego samego dnia. Taki bonusik. Trzymajcie się, hejka, peace, ciao.